Czułam się słabo, po prostu byłam taka ciągle zmęczona i oczywiście schudłam, bardzo schudłam, ale myślałam, że to przychodzi wiek, już miałam 64 lata.
Prowadziłem własny zakład, taki gastronomiczny, bar. I po prostu zacząłem chudnąć, ale tym się specjalnie nie przejmowałem. Tylko ponieważ wymogi przy gastronomii są takie, że trzeba raz na rok robić badania na tak zwane nosicielstwo krwi i wszystkiego, to miałem takie badanie i wyszło mi, że mam za dużo białych ciałek.
Od lekarza rodzinnego dostałam wyniki i on mówi do mnie tak: wie pani co, ja już z panią nie wytrzymuję. Ciągle ta krew jest taka niedobra. Niech pani idzie do instytutu i w instytucie pani powiedzą, co pani jest.
Miałam kłopoty z kręgosłupem, leczyłam się, brałam duże dawki witamin B12, B6, B3. No i moja lekarka po którymś tam kolejnym badaniu nie podobał jej się rozmaz krwi i oczywiście bardzo był zły wynik. Skierowała, ona od razu powiedziała, proszę pani, podejrzewam białaczkę.
Poszłam nie do lekarza, bo do lekarza wiadomo, że to nie jest tak łatwo, więc poszłam do ambulatorium i zapytałam, o co chodzi. Ta pani powiedziała mi, że natychmiast mam się zgłosić do lekarza.
Pani doktor popatrzyła te badania i mówi, wie pan co? Mówi, może tak, trzeba zobaczyć, czy zęby są zdrowe. No to poszedłem do stomatologa, zęby w porządku. No to może nastawy. No to poszedłem do ortopedy w szpitalu praskim, zbadał mnie wszystko. Mówi, no nie, no z zapalenia stawów pan nie ma. No to lekarka mówi, to wie pan co, pan taki chudy, to zgłosi się pan do przychodni przeciwgruźliczej.
Doktor mówi do mnie tak: pani ma białaczkę. Ja myślałam, że ja się przewrócę i upadnę od razu na poczekaniu.
Ja mówię, pani doktor, jak to nie rozumiem? A ona mówi, nie rozumie pani po polsku.
Od chwili pierwszej tej morfologii do czasu diagnozy upłynęło prawie 4 miesiące chodzenia po tych wszystkich przychodniach i tych wszystkich badaniach.
Byłam po prostu przerażona, no bo białaczka kiedyś to był właściwie wyrok śmierci.
I pytam, no co to będzie? No ona powiedziała, że no, w moim przypadku ile pan ma lat? 48. No to proszę pana, przeszczepu raczej już panu nie zrobimy. No to mówi, ma pan tak gdzieś do przeżycia od 2 do 5 lat.
Minęło lat od tamtej pory 14. 14 lat przez to przeszedłem chyba już wszystkie stadia leczenia, jakie <laughs> były możliwe, od chemii, poprzez zwykły paliatywny lek.
Leczona jestem od 28 lutego 2004 roku i leki na mnie działają bardzo dobrze.
Kiedy zachoruję na jakąś inną chorobę, wtedy ta choroba jest po prostu, ta choroba nabyta, czy grypa, czy inna, jaką chorobę złapię, jest o wiele gorzej ją znoszę, no i wtedy dopiero się zaczynają kłopoty.
Troszeczkę trzeba zwolnić. Ja zwolniłam, po prostu zwolniłam, ale żyję normalnie. Żyję normalnie.
W międzyczasie coś mi z sercem się stało, leczę się u kardiologa i ze stawami, i z kręgosłupem, także mam stawy do wymiany i kręgosłup. Natomiast pod względem hematologicznym na razie jest wszystko dobrze.
Spotkanie z koleżankami bardzo lubię i spotykamy się, także to jest dla mnie wielka przyjemność.
Bo ja pracuję dużo społecznie, bo nie chcę się właśnie poddawać starości i chorobie.
Mam taką cichą nadzieję, że jeszcze sobie będę mógł pojechać do Kanady, do swoich własnych przyjaciół, których tam mam bardzo wielu i mnie zapraszają. I zawsze się obawiałem, że jak pojadę, no to w międzyczasie coś mi się stanie, nie zdążę, to znowu leku nie dostanę, a w tej chwili to tak się jakoś ustabilizowało.